Proszę Państwa, przechodząc płynnie już do kolejnych filarów i tutaj nawiązując niejako do grupy posypowych saletr wapniowych. Przypomnę, jeżeli chodzi o tą grupę posypowych saletr wapniowych, powiedziałem Państwu o nitraborze, powiedziałem o saletrze potasowo-wapniowej, czyli unice kalcium. Mamy też produkt pod nazwą Tropicote, który też jest przez Państwa bardzo często używany. Tutaj chciałbym nawiązać do produktów już, które są rozpuszczalne, które są stosowane w technikach fertygacji albo nawożenia pozakorzeniowego. I takim produktem, który jest w portfolio Yara, jest produkt, który Państwu jest na pewno znany. Jest to produkt, który się nazywa YaraTera Calcinit. O samym produkcie parę słów. No, jest to produkt, który jest przeznaczony troszeczkę do innej techniki niż nawożenie posypowe, a mianowicie do technik fertygacji i technik nawożenia pozakorzeniowego. Więc sama cecha tego produktu jest troszeczkę inna niż cechy produktów omówionych przeze mnie wcześniej, czyli nitraboru czy uniki kalcium. Jest to produkt, który rozpuszcza się bardzo szybko w wodzie, czy w roztworach stężonych, jeżeli Państwo przygotujecie roztwór do fertygacji, i składniki pokarmowe, które są w tym produkcie, czyli azot i wapń, są bardzo szybko wprowadzane razem z wodą. Tutaj Państwu chciałem pokazać na tym slajdzie taką jedną rzecz, a mianowicie jaki wpływ fertygacji za pomocą YaraTera Calcinit ma stosowanie tego produktu głównie na jakość owoców. W tym przypadku akurat troszeczkę odchodzimy od maliny, przejdziemy do truskawki. Doświadczenie było realizowane przez pana profesora Waldemara Tredera w Skierniewicach. Odmianą testową była Sokolica i tutaj, proszę Państwa, doświadczenie polegało na tym, że tam, gdzie była kontrola, tą powierzchnię, z której były zbierane owoce, podlewaliśmy samą wodą, natomiast w przypadku powierzchni oznaczonej jako numer 2, na tej powierzchni była stosowana saletra wapniowa właśnie za pomocą techniki fertygacji, czy za pomocą tego produktu, o którym wcześniej powiedziałem, mianowicie YaraTera Calcinit. Ja może puszczę Państwu tutaj taki krótki filmik, który pokazuje, jak zebrane owoce, które zostały przykryte szkłem, zachowują się w przeciągu okresu 3 dni. Zwróćcie Państwo uwagę, jeszcze raz mówię, na to, co się działo na kontroli i na tym, co się działo tutaj na tych owocach, które były zebrane z tej powierzchni, która była fertygowana produktem pod nazwą YaraTera Calcinit. Także w tym momencie uruchomię film.
Już w tym momencie zwracam Państwa uwagę, że na kontroli, czyli tam, gdzie była stosowana woda, zaczęliśmy obserwować porażenie owoców Botrytis cinerea, czyli szarą pleśnią. O, i w tym momencie myślę, że zakończyliśmy prezentację, czyli krótki wniosek. Proszę Państwa, tam gdzie była stosowana saletra wapniowa, zdecydowanie te owoce były bardziej odporne na porażenie szarą pleśnią. No prosty wniosek, z czym to jest związane? No Państwo pewnie macie tą świadomość, że wapń jest składnikiem pokarmowym, który niejako uszczelnia nam ściany komórkowe i powoduje, że ta odporność na szarą pleśń czy inne patogeny grzybowe jest o wiele większa niż tam, gdzie tego wapnia się nie wprowadza, a akurat w przypadku tego doświadczenia, czy w warunkach tego doświadczenia kalcin okazał się tym produktem, który zadziałał bardzo skutecznie. Proszę Państwa, przechodząc płynnie do kolejnych filarów, powiedziałem wcześniej, że kalcyn jest produktem, który jest stosowany za pomocą dwóch technik nawożenia, czyli fertygacji oraz dokarmienia pozakorzeniowego. W tym przypadku była to fertygacja, czyli wprowadzaliśmy wapń bardzo równomiernie za pomocą produktu pod nazwą YaraTera Calcinit w odpowiednich dawkach, w odpowiednim stężeniu. Natomiast kolejna grupa produktów, czy kolejny filar, jeżeli chodzi o uprawę roślin jagodowych, bezpośrednio dotyczy tej techniki, a mianowicie tutaj przechodzimy do produktów, które no, mam nadzieję, że Państwo znacie. Są to produkty wieloskładnikowe zawierające azot, fosfor, potas, magnez, siarkę, jak również mikroelementy, produkty z grupy Kristalon. Zobaczcie Państwo, mamy tutaj taki schemat, na którym ja uważam, że nauczyliśmy Państwa właśnie fertygacji. Schemat ten jest prezentowany przez nas, czy był prezentowany przez nas na wielu, wielu szkoleniach. I on dotyczy mniej więcej takiego postępowania, które powinno być realizowane podczas przygotowania, czy podczas odpowiedniego przygotowania roztworów do fertygacji. Ja może nie będę omawiał tego schematu w tym momencie dokładnie, nie ma na to czasu, natomiast pokazuję go tylko w tym względzie, że uważam, że krystalony jako pierwsze były takim produktem, po który Państwo sięgnęliście, jeżeli chodzi o przygotowanie roztworu do fertygacji. I tak jak powiedziałem wcześniej, ten schemat był pokazywany przez nas na wielu, wielu prezentacjach i tutaj no, trzeba powiedzieć, że niejako nauczyliśmy Państwa korzystania z tej techniki nawożenia, jaką jest fertygacja. Co do samych krystalonów, zobaczcie Państwo, że są to produkty, które są bardzo różnorodne. Tutaj Państwo macie wymienione produkty z tej grupy, które funkcjonują w naszym portfolio. I tutaj ta tabela dotyczy tego, że możecie Państwo sięgać po naprawdę różne rozwiązania i dostosowywać się do swoich warunków na plantacji. Produkty te również można dostosować do poszczególnych faz rozwojowych. I w związku z tym, że ta paleta tych produktów jest taka szeroka, uważam, że to jest bardzo wygodne rozwiązanie, że Państwo możecie sięgnąć po produkt, który jest właśnie w tym momencie potrzebny. Mam na myśli tutaj szybką reakcję, na przykład niedobory, albo na przykład w przypadku takim, że nasza plantacja wchodzi w jakąś tam kolejną fazę rozwojową, że na przykład układ azotu do potasu powinien być taki, a nie inny, więc macie Państwo tutaj takie narzędzie, gdzie poszczególne składniki pokarmowe są w bardzo różnych proporcjach, możecie sięgnąć i dostosować do własnej fazy rozwojowej. Trzeba też powiedzieć, że krystalony to również oprócz azotu, fosforu, potasu, wapnia, magnezu, siarka, to również mikroelementy i poziom tych mikroelementów, tak jak Państwo tutaj widzicie, jest on dostosowany właśnie do potrzeb, które są w środowisku glebowym, czyli ilość tych mikroelementów, które są zawarte w krystalonach, jest taka, że inaczej, jest na odpowiednim poziomie. Ona nie powinna być ani mniejsza, ani większa. Więc proszę Państwa, reasumując, mamy takie rozwiązanie bardzo praktyczne, uniwersalne, które daje Państwu możliwość sterowania nawożeniem za pomocą techniki, jaką jest fertygacja w Państwa uprawie, czy to truskawki, czy to maliny, czy to borówki amerykańskiej. I tutaj po omówieniu krystalonów, które są dedykowane dla fertygacji upraw w gruncie, troszeczkę uwag dotyczących fertygacji w podłożach bezglebowych, dlatego że Państwo coraz częściej sięgacie po ten typ produkcji, czyli uprawiacie swoje rośliny jagodowe, czyli truskawkę, malinę czy borówkę amerykańską w podłożach takich jak kokos, torf, czy również w przypadku truskawki obserwujemy pewne miejsca, gdzie uprawia się truskawkę na wełnie mineralnej. Więc macie Państwo takie rozwiązanie, które się nazywa Superba Zielona Forte i ona niejako jest podstawą pożywki właśnie dla tych upraw, które są uprawiane na podłożach bezglebowych.
Co do samego produktu, tutaj należy zwrócić uwagę na źródło potasu, które jest przez nas kontrolowane w procesie produkcji. Są tylko dwa miejsca, z których ten potas jest brany do produkcji właśnie Superby Zielonej Forte. To jest bardzo ważne, dlatego że to nam daje gwarancję, że ten potas jest bardzo efektywnie pobierany przez rośliny. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o ten produkt, to jest zawartość i forma żelaza, czyli forma najbardziej przyswajalna, natomiast jeżeli Państwo porównacie zawartość żelaza w Superbie do innych produktów z tej grupy, czyli nawozów wieloskładnikowych służących do fertygacji obecnych na rynku, ta forma żelaza, czy ta zawartość żelaza, o której powiedziałem, jest bardzo, bardzo wysoka. Należy podkreślić, że w związku z tymi właściwościami tego produktu jest to najchętniej używany nawóz z grupy tych nawozów wieloskładnikowych nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie Południowo-Wschodniej. Tak, to jest prawda, że po Superbę w największych ilościach sięgają producenci właśnie tych upraw w podłożach bezglebowych właśnie na terenie Polski i Europy Południowo-Wschodniej, czyli produkt sam w sobie ma bardzo duże zaufanie. Najlepiej dopracowane zalecenia, o tym powiem później, natomiast na końcu trzeba podkreślić, że niejednokrotnie dochodzą nas takie słuchy, że stosowanie Superby Zielonej Forte właśnie w tych technikach nawożenia dla upraw, które są uprawiane w podłożach bezglebowych, daje taki bonus, taką wartość dodaną, a mianowicie lepszy smak owoców, na przykład w porównaniu do upraw czy pożywek, które są przygotowane na nawozach pojedynczych. Na to naprawdę uważam, że trzeba zwrócić uwagę, tym bardziej, że konsumenci w wielu, wielu wypadkach, jeżeli chodzi o ten smak, zwracają uwagę. Proszę Państwa, no i teraz powrócę do tych zaleceń, bo uważam, że biorąc pod uwagę wszystkie nawozy dostępne czy wszystkie zalecenia dostępne na rynku polskim, w przypadku Superby Zielonej Forte i upraw takich jak truskawka, mam na myśli tutaj podłoża bezglebowe, czyli kokos, torf, jak również malina, my przygotowaliśmy najbardziej precyzyjne zalecenia i one są sprawdzone. Od wielu, wielu lat producenci korzystają z tych zaleceń, są bardzo zadowoleni i w związku z tym tutaj ten element ryzyka związany z jakimś tam błędem w uprawie czy z niepowodzeniem w uprawie jest bardzo minimalny. Dlatego ja uważam, że to jest warte podkreślenia. Naprawdę spędziliśmy bardzo dużo czasu z moim zespołem, żeby przygotować te zalecenia, żeby je przeanalizować, żeby zebrać w przeciągu tych wielu, wielu lat te nasze doświadczenia i opracować takie zalecenia, które są tutaj Państwu przekazywane za pomocą tych broszur, takich jak nawożenie truskawki w matach czy pojemnikach, czy nawożenie maliny czy jeżyny. O tym warto wspomnieć.